Cześć, jestem Emanuel i w tym odcinku kontynuujemy pisanie naszego Discord bota w Node.jsie. Na wstępie do tego odcinka chciałbym odwołać się do komentarzy z poprzedniego odcinka, ponieważ było dość dużo wątpliwości i pytań. Tak więc zaczynając od pierwszego pytania, czy Node jest bezpieczny i nie ma wirusów? Oczywiście, że jest bezpieczny, jest w 100% bezpieczny i nie ma tam żadnego wirusa, nie musicie się o to bać. Mieczor Vlog. Mam problem, nie mam pliku index.js. Okej, Mieczor, nie za bardzo rozumiem tego pytania i tego problemu, ponieważ index.js musisz stworzyć. On nie generuje się sam, ty musisz stworzyć ten plik. Dzisiaj w odcinku pokażę też w dalszej części wszystko jakby od początku, żeby już na pewno nie było żadnych wątpliwości i moglibyśmy przejść do bardziej zaawansowanych rzeczy w kolejnych odcinkach. Okej, Skawi, czy można do tego użyć Visual Studio? Oczywiście, że można użyć Visual Studio, sam używam i Visual Studio Code jest naprawdę dobrym wyborem do kodowania. Padło też pytanie, w jaki sposób można się ze mną skontaktować. Oczywiście jest taka możliwość i teraz na ekranie widzicie mój Discord. Możecie mnie dodać do znajomych, oczywiście Was zaakceptuję i postaram się odpisać na Wasz problem, błąd jak najszybciej tylko mogę. Ok, pokażę Wam teraz, jak zainstalować Node'a, ponieważ w poprzednim odcinku instalowałem go na Linuxie, przez co mogło być trochę to mylące. Więc wchodzimy sobie w oficjalną stronę Node'a, zostawię ją w opisie, albo po prostu piszecie w Google Node i pierwszy link to jest ta strona. Instalujemy sobie najnowszą wersję, jako że ja już ją zainstalowałem, to nie będę ją instalował drugi raz. I po prostu przeklikujemy wszystko, tutaj instalator jest maksymalnie prosty. Przeklikujemy wszystkie, cały czas klikamy po prostu next i tyle. Next, akceptujemy, next, next, next. Tutaj możemy to zaznaczyć, żeby mieć pewność, że wszystko się zainstaluje. Next i instalujemy, ja nie będę instalował, ponieważ już mam zainstalowanego Node'a, więc klikacie po prostu nexta i instaluje wam się Node. Ok, ja to zakończę. I teraz jak sprawdzić, czy Node się poprawnie zainstalował? Wchodzimy w PowerShella, piszemy node -v. Jeżeli nam wyskoczy cokolwiek, znaczy wersja nasza, no to znaczy, że Node się poprawnie zainstalował, jeżeli nie, no to wypisze nam, że takiej komendy nie ma i coś zrobiliśmy źle, więc trzeba ponowić instalację albo zrestartować komputer, czasami też to pomaga. Ok, żeby stworzyć nowy projekt Node'a, czyli w tym przypadku naszego Discord bota, musimy wejść w konsolkę PowerShella lub zainstalować lepszą konsolkę według mnie Windows Terminal. Windows Terminala możemy zainstalować w Microsoft Store. Wchodzimy sobie w Microsoft Store'a, piszemy Windows Terminal i instalujemy oto tego terminala. On jest dużo wygodniejszy, dużo ładniejszy, fajniejszy ma kolorki, lepszy design według mnie przynajmniej, ale to kwestia gustu. Więc jeżeli macie już zainstalowanego tego Windows Terminala, to uruchamiacie Windows Terminala. Jeżeli nie, no to PowerShella. I tak na tym i na tym to nie ma większej różnicy, na tym i na tym możemy zrobić ten projekt.
Więc wchodzimy sobie, potrzebujecie tak naprawdę znać dwie komendy, ls i cd. Ls wypisuje wszystkie pliki w danym folderze, a cd idzie do danego katalogu. Więc zróbmy, jeszcze mkdir się przyda, bo mkdir to jest stwórz nowy folder. Więc stwórzmy sobie nowy folder, jeszcze ja zrobię sobie, albo nie, dobra, stworzymy sobie nowy folder wow. Stworzymy sobie nowy folder wow, teraz idę do cd wow, czyli poszedłem do wow i jak widzicie, zmieniło nam się tutaj adres, w którym akurat katalogu jesteśmy, dodało nam się wow, bo jesteśmy w tym katalogu. Jak napiszę ls, to nic nam nie wyskoczy, bo nie ma tutaj plików, tak? Teraz, żeby stworzyć z tego katalogu, żeby stworzyć tutaj projekt Node'a, piszemy po prostu npm init. Po napisaniu npm init możemy to wszystko przeskipować. To nie jest nam na ten moment potrzebne. I teraz jak napiszę sobie ls, to widzę, że mi się pojawił nowy plik. Teraz, żeby zainstalować tutaj Discord JS-a, npm install discord.js. Czekamy, aż nam się Discord zainstaluje, Discord.js, czyli ten moduł Discorda. I teraz napiszę npm init, to powinno się pojawić nowe, o nie, nie npm init, co ja robię, ls. To powinny nam się stworzyć nowe inne pliki. I jeden katalog node modules. Ok, otwórzmy sobie teraz ten projekt za pomocą code'a. Code slash, kropka slash i nam się otworzy code. Ja mam go na drugim monitorze, wyciągnę. Ok, mamy tutaj nowy projekt i teraz jesteśmy już w codzie. Możemy sobie stworzyć nowy plik index.js i zacznę tutaj kodować. Na początek co muszę zrobić, no to na pewno skopiować tutaj ten podstawowy kod od Discord bota. Ja sobie wejdę po prostu w przeglądarkę, napiszę discord.js. I teraz w pierwszym linku mamy tutaj taki przykładowy ten, który pokazywałem w poprzednim odcinku już ten kod, więc nie powinno to być nic trudnego dla Was. Kopiujemy to, wklejamy, bierzemy nasz token, zapełniamy i możemy, tak naprawdę ten kod już jest połączony z naszym botem, możemy rozpoczynać zabawę z reakcjami. Ok, reakcje. Reakcje, czyli chcemy, jeżeli bot nam wyśle jakąś wiadomość, my na nią zareagujemy. Czemu mi się nie chce? Ok, zareagujemy, to powinno się coś zrobić. Do tego musimy włączyć w naszym bocie, w Discord panelu, musimy włączyć mu funkcję, żeby on widział te reakcje. Jak to zrobić? W bocie chyba dwie rzeczy. Te dwie rzeczy zaznaczacie i macie... I to musi być zaznaczone, żeby bot widział reakcję. Ok. Idziemy sobie do... Ojej, pomieszałem się. Idziemy sobie do Discorda, do code'a i piszemy już nasz kodzik. Ok, więc na start napiszemy wiadomość, jaką chcemy, po prostu, kiedy chcemy otrzymać to, tak? If, no jest to warunek message, message.con. Czemu mi się to zmienia? A, MSG, przepraszam. Zwykle mam message, zmienię to na message. Message. Czyli wiadomość, content jest takie same, identyczne, równa się wykrzyknik reakcja, może dam, albo nie będę mi się chciał tak pisać, napiszę R. To mi się zrobi tak, message kropka channel kropka send embed. Wiecie, czym jest embed? Embed jest taką fajną wiadomością w Discordzie. Na pewno widzieliście parę razy embeda. Zaraz wam pokażę, co to dokładnie robi. Tytuł embeda damy sobie mój bot, jego description. Czemu nie potwierdziło? Nie wiem. Ok, description dam sobie na zareaguj, aby zagrać. Na przykład, tak? Teraz po wysłaniu wiadomości zrobię sobie funkcję, czyli message. Ok. Piszemy coś takiego. I teraz możemy używać message w tym danie. Czyli napisz to później message.react i ma zareagować emotką jakąś. Ja do tego używam zawsze emoji. Emoji, po prostu szukam sobie o taką stronę, z tej strony zawsze biorę wszystkie emotki. Wezmę z tą emotkę. Albo tą emotkę. Wezmę z tą emotkę. Ok, i teraz po wysłaniu wiadomości wykrzyknik R, bot powinien wysłać mi embeda i zareagować na tego embeda. Sprawdźmy, czy to działa. Ok, czy testowałem sobie jeszcze dzisiaj. Czy wszystko mi na pewno działa. Usunę te wiadomości, żeby nam nie przeszkadzały. Wykrzyknik R. Nie włączyłem bota. <laughs> Brawo ja. Ok, włączyć bota możemy przez terminala tutaj, albo przez naszego Windows terminala. Wyczyszczę sobie to wszystko. Node index.js. Ok, zalogowało na bota. Wykrzyknik R. Jest. To jest embed, taka wiadomość. Tylko boty chyba ją mogą pisać. Nie wiem, czy użytkownik może takie wiadomości wysyłać. Przynajmniej się nie spotkałem z tym. Ok, mój bot to jest tytuł zareaguj, aby zagrać. I nam wysłał bot z reakcji, tak? To jakby bot zareagował. Teraz musimy zareagować, jak użytkownik zareaguje. <laughs> Trochę masło maślane, ale tak jest. Więc tak, klient. Kropka. Z tego co pamiętam, to było on message reaction add. Tak, message. O, tutaj mamy wszystko. Fajnie napisane. Async, czyli funkcja asynchroniczna, <laughs> jeżeli dobrze wymawiam to. Reaction i user, czyli chcemy wiedzieć, jaki to jest user. Ok, tam coś na końcu to. Ten beauty template. Mam taki plugin, który mi automatycznie formuje tekst. Ok, zróbmy to w switchu. Switch to jest tak jakby, używam to, kiedy zbyt dużo używam ifów, to używam switcha. Zaraz wam pokażę, jak to fajnie działa. To jest z czystego JavaScripta akurat.
Reaction kropka emoji kropka name. Ok. Co to robi? Czyli funkcja, kiedy użytkownik zareagował, wyślij mu reakcję, czyli generalnie co to jest za reakcja, wszystkie informacje na temat tej reakcji, jaką zareagował oraz kto to zareagował. Switch, czyli bierzemy to emoji, jakby nazwę emoji tego, czyli nazwę emotki i dajemy ją na różne warianty. Case, czyli wariant, jeżeli to jest emoji, no takie, czyli case, coś takiego, to napisz nam, tutaj chyba będzie trzeba client.channels.cache.get i teraz musimy znaleźć ID naszego kanału. To będzie ogólne, prawym przyciskiem i ID. Jeżeli nie macie czegoś takiego, musicie włączyć opcję dewelopera, które są w wyglądzie i na samym dole, tryb dewelopera. Zaznaczacie to i możecie już kopiować ID. Kopiujemy ID danego kanału i możemy już wysyłać jemu wiadomość. Zróbmy sobie też to jako w postaci embeda. Embed. Napisałem embed? Chyba że napisałem embed. Embed. Okay. Embed. Tytuł. Reakcja. Description. Dajmy sobie zareagowałeś emotką. Takie zdanie podstawowe, później będziemy to rozwijać, żebyście póki co zrozumieli w ogóle, jak to działa, tak? Ok, zróbmy teraz drugiego case'a, albo nie, później. Zobaczmy na początek, czy to działa. Stopuję bota Ctrl-C. Ctrl-C stopuję i mogę znowu napisać node index, mogę po prostu strzałkami to robić, tak? Node index CS, startuję bota i teraz napiszmy wykrzyknik R. Ok, co zrobiliśmy teraz nie tak? Po pierwsze, wywalmy z tego embeda drugiego, bo to nie będzie fajnie wyglądało. Ok. I napiszmy tutaj po prostu zareagowałeś emotką. Okay. Co ono zrobiło? Bot zareagował i bot sam siebie wykrył. Musimy tego omijać, żeby bot sam siebie nie wykrywał. Czyli zrobimy if user.id nie jest ID naszego bota. Kopiujemy ID naszego bota. Nie jest tym ID. No i wszystko, co damy tutaj. Ok, teraz powinno nam śmigać. Czyli wykrzyknik R.
Zareagowało zagrać. Klikamy. Zareagowałeś emotką. Dobra, w tym momencie możemy sobie już tworzyć ankietę, ale chciałbym, żebyście ankietę zostawili dla siebie i zrobili to jako praca domowa, więc jeszcze w tym odcinku stworzymy taką grę emotkową, czyli bot napisze nam wiadomość, my mamy na nią zareagować i jeżeli zgadniemy emotkę, jaką mamy zapisaną w skrypcie, to bot nam napisze, że wygraliśmy. Jeżeli jednak emotkę wybierzemy złą, to bot nam odpisze, że ta emotka jest zła i niepoprawna, tak? Inną emotkę musi wybrać. Ok, więc na początek zmieńmy sobie tutaj tego embeda. Wywalmy sobie description i napiszmy znajdź emotkę. Ok. No i jak się domyślacie, musimy teraz, już zareagowaliśmy tą emotką, póki co nasz kod to będzie jakby ta emotka. Czyli tą emotką, jeżeli zareagujemy tą emotką, to wygramy to. Usuńmy sobie tego dena, bo bot sam nie będzie mógł wygrać, tak? I sprawdź, i teraz zróbmy sobie tutaj na tym switchu case'a, jeżeli emotka jest taka, no to napiszmy mu tutaj wygrałeś, znalazłeś emotkę. W przeciwnym razie, czyli default, czyli inne wszystkie wartości. Ok, ja sobie to tak zrobię. Wypisz mu, ja to skopiuję po prostu. Nie, dobra, usuńmy tą buźkę, bo to będzie dość złe. Ok, napisaliśmy mu nie ta emotka i chcemy tą wiadomość usunąć, nie chcemy, żeby ona się powtarzała, tak? Ok, sprawdźmy, jak to działa. Ja sobie otworzę tutaj terminal jeszcze raz. Zapomniałem dać kropkę, ok. I sprawdźmy, jak teraz to będzie działać. Znajdź emotkę. No i reagujemy. Z tą emotkę. Ok, coś się nie zrobiło tak, jak chcemy to zrobić. Send. Tutaj coś nam nie działa. Ok, tak, bo zmieniłem ID chat, zmieniłem czat, żeby go wyczyścić całkowicie, usunąłem i zrobiłem nowy, więc muszę wziąć znowu ID, tak? Przepraszam, nie to. O. Ok, bierzemy ID o to i to dajemy ID. Ok, teraz jak odpalimy bota, to powinno wszystko śmigać.
Znajdź emotkę. Dajmy sobie emotkę arbuza. Okej, to zrobiłem źle. Usunąłem emotkę od razu z przyzwyczajenia, bo zwykle tak robię. Jak jakieś komendy daję, chcę, żeby nie było widać. Podsumuję tą wiadomość, że nie ta emotka po 3 sekundach, to jest 300 milisekund, 3000 milisekund. Ok, jeszcze raz. Teraz powinno już wszystko na pewno śmigać. Ok, tą emotkę, nie ta emotka i zaraz powinno to usunąć tę wiadomość. Usunęło tą wiadomość, dobrze. Teraz dajmy sobie tą emotkę, nie ta emotka. Ok, a co jak damy tą emotkę? Wygrałeś, znalazłeś emotkę. Ok, bot działa. Teraz liczę na waszą wyobraźnię i to, co zrobicie później z tym botem, to jak go rozwiniecie, jak możecie z niego już zrobić ankietę, bo to tak jak mówiłem, to może być wasza praca domowa, jeżeli wam się uda, to gratuluję, no bo to już będzie naprawdę duży sukces. Oczywiście piszcie w komentarzach wszystkie problemy, jeżeli jakiekolwiek mieliście, piszcie mi na Discorda, jeżeli chcecie o coś zapytać. No i też dawajcie nowe pomysły w komentarzach, bo tak naprawdę to wy tworzycie te pomysły i na podstawie waszych pomysłów później kolejne odcinki powstają. Więc dziękuję wam za ten odcinek. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i zalajkować oraz zostawić komentarz, czy podobał wam się filmik, czy czegoś się nowego nauczyliście, co chcecie zrobić w kolejnym odcinku.